Czas w tym miejscu nie płynął. On gnił. Dni nie miały nazw. Noce nie różniły się od poranków, a jedynym kalendarzem było narastające zmęczenie ciała. Przestrzeń była tak ciasna, że nawet myśli musiały się w niej zmieścić po cichu. Każdy dźwięk z góry przypominał, że świat istnieje, ale nie dla niej. Przez lata strach przestał być emocją, a stał się stanem permanentnym, jak wilgoć w ścianach. Tam nie było krzyków. Były tylko szeptane próby przetrwania. Dorosłość przyszła bez wyboru, macierzyństwo bez zgody, a cisza była jedyną formą ochrony. To nie była jedyna zbrodnia, lecz tysiące dni powtarzanego odebrania wolności. Amstetten to niewielkie, spokojne miasteczko w Dolnej Austrii. Miejsce, które z zewnątrz wygląda jak wiele innych prowincjonalnych społeczności. Zadbane domy, ogródki, tradycyjne kawiarenki i uśmiechnięci ludzie na ulicy. Dla większości mieszkańców i turystów Dolnej Austrii miejsce to kojarzy się z ciszą, porządkiem i codziennością, a nie z jednym z najbardziej wstrząsających przypadków przestępczych końca dwudziestego wieku. Jednak w dwa tysiące ósmym roku to właśnie tam świat dowiedział się o dramacie, który trwał całe dwadzieścia cztery lata. O człowieku, który stworzył własne piekło tuż pod swoim domem. Josef Fritzl urodził się dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku. Przez lata mieszkał w Amstetten razem ze swoją żoną Rosemary i ich dziećmi, jedną z których była Elizabeth, urodzona szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. Z zewnątrz Fritzl wydawał się zwyczajnym człowiekiem. Pracował, zajmował się domem, bywał wśród sąsiadów, a jego rodzina wyglądała na normalną i szczęśliwą. Jednak ta pozorna normalność skrywała coś znacznie mroczniejszego.
Z czasem wyszło na jaw, że Fritzl nie był obcy wobec przemocy seksualnej. Według późniejszych ustaleń jego relacje z własną córką rozpoczęły się, gdy Elizabeth miała zaledwie jedenaście lat, już w latach siedemdziesiątych i trwały latami. To wczesne nadużycia były preludium do tragedii, która miała nadejść w połowie lat osiemdziesiątych. Wczesne lata osiemdziesiąte spędził, planując i budując coś, co miało pozostać ukryte przed światem. Piwnicę więzienie. Według śledczych Fritzl wziął pozwolenie na budowę niewielkiego rozszerzenia piwnicznego w domu, który miał stać się kluczowym elementem jego przestępczego planu. Lata pracy nad ukrytą piwnicą doprowadziły do momentu, który był początkiem prawdziwego koszmaru. dwudziestego ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku, kiedy Elizabeth miała osiemnaście lat, Fritzl poprosił ją o pomoc przy montażu ciężkich drzwi prowadzących do nowo zbudowanej części piwnicy. Kiedy dziewczyna trzymała drzwi w miejscu, Fritzl przykrył jej twarz mokrą szmatą z substancją obezwładniającą, aż straciła przytomność, a następnie zamurował ją w ukrytej komorze pod domem, którą od tej pory miała na zawsze nazywać swoją rzeczywistością. To, co miało być zwykłą prośbą ze strony ojca, stało się pułapką. Od tego momentu Fritzl miał dostęp do niej, kiedy tylko chciał, a ona nie miała drogi ucieczki. Według późniejszych doniesień on utrzymywał ją w zupełnej izolacji, bez kontaktu ze światem zewnętrznym. Ukryte pomieszczenia nie przypominały zwykłej piwnicy. Według śledczych była to sieć ciasnych, klaustrofobicznych pokoi, pozbawionych okien, światła dziennego i normalnej komunikacji z resztą domu. Fritzl zadbał o to, by piwnica była dźwiękoszczelna, ograniczona do minimum, z jedynie podstawowym wyposażeniem, prowizorycznym łóżkiem, lodówką i umywalką, które miał tam zainstalować wcześniej. Elizabeth i jej przyszłe dzieci żyli bez naturalnego światła przez lata, co miało poważne konsekwencje fizyczne i psychiczne. Był to świat bez normalnych rytuałów dnia codziennego, gdzie każdy krok i każdy oddech odbywał się w warunkach uwierających, które z biegiem czasu stawały się jedyną codziennością, jaką znały ofiary.
Podczas tych lat, w warunkach całkowitej izolacji, doszło do rzeczy, które trudno sobie wyobrazić. Fritzl regularnie wykorzystywał swoją córkę seksualnie, co doprowadziło do narodzin siedmiorga dzieci. Pierwsze dziecko, córka Kerstin, przyszła na świat mniej więcej pod koniec lat osiemdziesiątych. Następne dziecko, syn Stefan, przyszło niedługo potem. Według późniejszych analiz piwnica była miejscem, gdzie rodziły się kolejne dzieci, a Fritzl robił wszystko, by te narodziny odbywały się w tajemnicy. Trzecie i czwarte dziecko, dziewczynki, były potem podrzucane pod dom Fritzlów z fałszywymi listami sugerującymi, że to matka je pozostawiła. W ten sposób Fritzl i jego żona Rosemary przyjęli je jako swoją własną rodzinę, nieświadomi ich prawdziwego pochodzenia. W połowie lat dziewięćdziesiątych urodziły się bliźnięta. Jeden chłopiec zmarł krótko po porodzie, a jego ciało Fritzl miał spalić w piecu. A drugi chłopiec, Aleksander, po kilku miesiącach został przeniesiony na górę, gdzie przedstawiono go jako porzucone dziecko i również wychowano w rodzinie Fritzlów. Ostatnim był syn Felix, urodzony pod koniec dwa tysiące drugiego roku, który wraz z matką i dwoma najstarszymi dziećmi pozostał w piwnicy aż do dwa tysiące ósmego roku. Przez lata Fritzl opracował własny mechanizm utrzymywania kłamstwa. Po zniknięciu Elizabeth rodzice zgłosili jej zaginięcie na policję. Jednak wkrótce potem dostali list w jej imieniu z podpisem sugerującym, że zdecydowała się opuścić dom i nie chce, by jej szukano. Policja uznała to za wiarygodne i traktowała sprawę jak zbiegnięcie odważnej, zbuntowanej córki. Fritzl wykorzystywał te listy wielokrotnie. Pisał je za córkę lub zmuszał ją do składania podpisów, twierdząc, że chce nowego życia. Sprawnie manipulował rodziną i wymiarem sprawiedliwości, co kontynuowało się przez całe lata. Chociaż piwnica była ciasna i klaustrofobiczna, życie tam uczyło adaptacji. Elizabeth nie tylko musiała znosić przemoc i izolację, ale także radzić sobie z codziennymi problemami, jak brak naturalnego światła czy odpowiedniej opieki medycznej dla dzieci. Według relacji osób badających sprawę, kobieta notowała w pamięci takie detale jak wilgotność ścian, które latem zamieniały się w duszną, nieprzyjemną przestrzeń i konieczność wykorzystywania starych ręczników do wycierania kondensacji, która spływała po ścianach.
Codzienność więźniów piwniczych była daleka od normalnego życia. Jedzenie, światło, zabawa, nauka. Wszystko podlegało rewizji i decydowaniu przez oprawcę. Dzieci nigdy nie widziały słońca. Ich jedyna rzeczywistość była determinowana przez to, co ich ojciec chciał im dostarczyć. Jednym z najbardziej przerażających aspektów tej sprawy jest fakt, że przez ponad dwadzieścia lat nikt z sąsiadów nie odkrył prawdy. Według opisów lokalnych mieszkańców, Fritzl był postacią, którą postrzegano jako normalnego mężczyznę. Czasem niezbyt rozmownego, ale zawsze pozornie uprzejmego. Wiele osób mówiło później, że nigdy nie zauważyło podejrzanych zachowań ani nie słyszało niczego niepokojącego dochodzącego z piwnicy ich domu. Jego żona Rosemary nigdy oficjalnie nie wiedziała, co naprawdę dzieje się w piwnicy. Fritzl przekonał ją i innych członków rodziny, że Elizabeth wyjechała i że listy od niej są prawdziwe, że dołączyła do sekty albo rozpoczęła nowe życie. Dzięki temu historia utrzymywała się w społeczności. Wszyscy ją akceptowali jako smutny epizod rodzinny, bez jakiegokolwiek podejrzenia o horrory pod ziemią. Przez lata życie więźniów pod ziemią trwało w swojej mrocznej monotonii. Aż do dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące ósmego roku, kiedy starsze dziecko Kerstin miało dziewiętnaście lat, zachorowało poważnie. Fritzl, chcąc skorzystać z pomocy medycznej, zabrał ją do szpitala w Amstetten, twierdząc, że jest jego wnuczką, a jej matka, Elizabeth, miała dołączyć wkrótce, bo jest gdzieś daleko. Jednak lekarze zaczęli mieć podejrzenia, że historia nie jest zbyt spójna. W końcu poprosili, aby matka dziewczyny skontaktowała się z personelem. I właśnie wtedy Elizabeth po dwudziestu czterech latach w piwnicy zobaczyła telewizyjne wezwania do kontaktu z rodziną, a to dało jej impuls do działania. Pomiędzy dziewiętnastego a dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące ósmego roku Fritzl w końcu zgodził się wypuścić Elizabeth i dwoje młodszych dzieci z piwnicy. Przedstawił żonie i rodzinie kłamstwo, że Elizabeth postanowiła wrócić do domu po latach. dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące ósmego roku Fritzl został aresztowany przed szpitalem, gdy odwiedzał córkę w towarzystwie Elizabeth. Policja, która otrzymała anonimowy sygnał, rozpoczęła dochodzenie i niebawem odkryła ukrytą sieć pomieszczeń w piwnicy domu.
Wkrótce potem policja wyprowadziła wszystkich więźniów piwniczych, Elisabeth oraz dzieci na zewnątrz po raz pierwszy od dwudziestu czterech lat. Ta scena wywołała ogromne poruszenie w Austrii i na całym świecie, bo obraz kobiety, która przez dekady nie widziała słońca oraz jej dzieci, które nigdy go nie znały, był jednym z najbardziej wstrząsających momentów medialnych tamtych lat. Proces Józefa Fritzla rozpoczął się w marcu dwa tysiące dziewiątego roku w sądzie w Sankt Pölten. Podczas rozprawy Fritzl początkowo nie przyznawał się do wszystkich zarzutów, ale wkrótce potem przyznał się do prawie wszystkich, w tym do zniewolenia, kazirodztwa, gwałtów i zabójstwa przez zaniedbanie jednego z nowonarodzonych dzieci, Michaela, który zmarł kilka dni po urodzeniu. dziewiętnastego marca dwa tysiące dziewiątego roku sąd skazał go na karę dożywotniego więzienia. Najwyższy wymiar kary w austriackim systemie prawnym. Wieść o tym, co wydarzyło się w Amstetten, wstrząsnęła mieszkańcami Austrii i resztą świata. Ludzie zbierali się pod domem Fritzlów, organizowano modlitwy, marsze solidarności i wyrazy wsparcia dla Elisabeth i jej dzieci. Dla wielu było to niewyobrażalne. Jak ktoś mógł żyć obok nich, a jednocześnie ukrywać piekło pod własnym domem? Po opuszczeniu piwnicy Elisabeth i jej dzieci zostali objęci opieką psychologiczną i medyczną. Austriackie władze zadbały o to, aby mieli nowe tożsamości i miejsce zamieszkania z dala od starego domu i miejsc, które przypominały im dramat sprzed lat. Według nowszych relacji Elisabeth stara się odbudować swoje życie wraz z dziećmi, radząc sobie z traumą i znajdując codzienną normalność w bezpiecznym otoczeniu. Sprawa Fritzla przez lata była analizowana w kontekście psychologii, praw, systemów społecznych i zaniedbań mediów. Okazuje się, że nawet dzisiaj tematy pokrewne, w tym debaty o wyjściu Fritzla na wolność lub jego zdrowiu psychicznym, wracają do mediów, pokazując, jak długotrwałe są skutki tej tragedii.